Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję.
Zastał Wiktora między kanapą a etażerką, w kącie słabo oświetlonym przez lampę, stojącą na stole obok rozłożonego brylonu. Wiktor, co ty tam robisz? Zapytał Bartek. Głową o ścianę chcę tłuc i patrzę, gdzie wygodniej.
Tuż nad wodą migotało coś w snopie światła jak jasna gwiazda. Poruszała się ona majestatycznie i powoli, a Momo dojrzała, że jest to monstrualnej wielkości wahadło, poruszające się tam i z powrotem nad czarnym lustrem wody.
Gdy jestem taki jak dziś, zły, że pięści aż zaciskam, to chciałbym, wiecie, spotkać lwy, lwy o drapieżnych pyskach. Wyszedłbym z domu, zatrzasnął drzwi, nie mówiąc ani słowa. Poszedłbym drogą, a obok lwy szłyby z reckami w rowach.
Jacku, już sama nie wiem, co mam z tobą zrobić. Obiecaj mi, że tę dwójkę poprawisz tak, żebyśmy o niej całkiem zapomnieli, bo to wielka dla mnie przykrość. Naturalnie obiecałem, chociaż nie mogłem zrozumieć, dlaczego pani ma do mnie pretensje. Kto postawił tę dwójkę? Kto komu zrobił przykrość?
Dudku, Dudku, jakie w szafie masz krawaty? Dudku, Dudku, Dudkowaty. Dudek milczał. Nie lubił rozróbek. Siedział przed lustrem i czesał swój czubek.
Więc może lepiej będzie, jak ja się nie namaluję i nie sfotografuję, tylko po prostu opiszę.
Szaty. Oczy piwne, siedem biegów na nosie, metr sześćdziesiąt dwa wzrostu, waga pięćdziesiąt osiem. Znaki szczególne. W zimie nie mam szczególnych znaków.
Z mamą na wystawę. To dopiero jest ciekawe. Piękny pałac, wielka brama. To muzeum, mówi mama. Nie widziałam ani razu tylu ludzi i obrazów. Samych sal ze sto tysięcy, a obrazów jeszcze więcej. Hmm.
Wiatr owiewał mnie nieznanym, przyjemnym zapachem i napełniał mój nos oczekiwaniem. Wtedy nie wiedziałem jeszcze, że jest to zapach lasu, woni mchu, paproci i tysiąca wielkich drzew.
Jestem pastylka na uspokojenie. Działam w mieszkaniu, skutkuję w urzędzie, siadam do egzaminów, staję na rozprawie. Starannie sklejam rozbite garnuszki. Tylko mnie zażyj, rozpuść pod językiem, tylko mnie połknij, tylko popij wodą. Wiem, co robić z nieszczęściem.
Jak można się tak odnosić do rzeczywistości? Jakby tak każdy pyskował, to co by było? Różne pytania nasuwały się ludziom, zresztą nie tylko ludziom, zwierzętom też się nasuwały. Psy w okolicy milkły, kanarki zamykały się w klatce, żółwie chowały się nie tylko do skorupy, ale wcześniej pod żwir do akwarium, byle tylko nie słyszeć tego szczeniaka pyskatego. A szczeniak podskakiwał i nadawał na maksymalny regulator i nie przejmował się, że decybele mogą drażnić.
Są inne światy, są niebieskie łąki, gdzie się tajemnic rozchylają pąki. Tam blade róże i lilie żałobne, do ziemskich lilii i róż niepodobne. Gdy stopa twoja dotknie owych śladów, usłyszysz pieśń mą w poszumie ich kwiatów.
Zwyczajnie. Wieprz. Tak więc pierwsze chlebu figury. Dwa knury i coś z pięć najtęższych macior stanęło rzędem przy grybie. I wlazłszy po kolana w zacior, żre, mlaska, chlipie.
Jak mam odejść, by nie poruszyć firanek, by ślad żaden po mnie?
Jak mam odejść? Stopami Hermesa? Lekko i nad piaskiem. Cicho, nim zgaśnie słońce. A może z muzyką?